Cześć, tu Michał. Dzisiaj mam bardzo dużo przeróżnego mięsa i będę robił kiełbasę zwyczajną w naszej wędzarni marki Borniak. Dzisiaj będziemy robić kiełbasę zwyczajną. Jak będziemy ją robić? Mamy przeróżne rodzaje mięsa. Mamy wołowinę, mamy łopatkę, mamy karkówkę, mamy boczek, mamy słoninę i będziemy to wszystko mielić na świeżo za pomocą naszej maszynki elektrycznej. Mamy tutaj około 6 kg mięsa i będziemy mielić to w takiej kolejności, że na początku za pomocą sitka 8 mm będziemy mielić wołowinę i tą wołowinę mielić dwa razy, a potem będziemy mielić boczek i słoninę, albo słoninę i boczek. Raczej będziemy słoninę przed boczkiem mielić, a potem zmienimy sitko na 12 mm i będziemy mielić karkówkę i łopatkę, ale część karkówki tam, gdzie widziałem, że jest taka bardziej, takie są kawałki tłuściejsze, to dałem ją też do mięsa tam, gdzie mamy boczek i będziemy mielić razem z boczkiem, że tam, gdzie jest ten bardziej tłuste mięso, będziemy mielić na mniejszych oczkach. To co? Teraz zabieram się do pracy. Wołowinę już mam zmieloną dwukrotnie, to teraz będę mielił nasze tłuste kawałki, czyli boczek i słoninę. Zwróćcie uwagę, że ja mam takie pokrojone fajne małe kawałki, dzięki czemu bardzo łatwo jest wrzucać do maszynki i można sprawnie mielić. Tą tłustą część już mamy zmieloną. Teraz zmieniam sitko na większe oczka. Jeszcze w ostatnie dwa kawałki wrzuciłem z tej części chudej, czyli z łopatki. Tutaj to, co mi się nie zmieliło, to już wezmę i tu wyrzucę.
Sitko zmieniłem i jadę dalej. Mięso już mamy zmielone, robię porządek i za chwilę przechodzimy do dalszej części. Mięso już mam zmielone, mam przygotowaną wodę 300 ml i będziemy teraz wyrabiać mięso. Do peklowania i przyprawienia mięsa użyję pekli do kiełbasy zwyczajnej z firmy Browin. Jest to gotowa mieszanka, bardzo łatwo zrobić tą kiełbasę na jej podstawie. Ja też sugeruję się tym przepisem i ona zawiera w sobie takie przyprawy jak czosnek granulowany, pieprz czarny, majeranek, gałka muszkatołowa i czerwona papryka ostra. Więc fajna, gotowa mieszanka, można ją użyć, a jak nie, to samemu też można przygotować podobną. I ta mieszanka jest na 2 kg mięsa. My mamy 6 kg mięsa, dlatego mamy przygotowane 3 opakowania. To teraz biorę i wsypuję mieszankę do naszego mięsa. Jedna, druga, trzecia. Wlewam wodę i biorę się za wyrabianie. Mięso już mam wyrobione, jest jednolite, pachnie naprawdę fajnie. No, super. Już jest jednolite. Można zrobić już fajną kulkę. Ja teraz odstawiam to mięso do lodówki na 24 godziny i widzimy się jutro. Będziemy nadziewać jelita i wędzić w borniaku. Witam Was na drugi dzień. Jedziemy dalej z naszym przepisem na kiełbasę zwyczajną. Nasze mięso leżało całą noc w lodówce i naprawdę fajnie przeszło tą przyprawą. Pachnie super. 30 minut przed namoczyłem jelita wieprzowe w ciepłej wodzie, tak żeby je wyczyścić.
I w dalszym etapie będziemy nadziewać jelita farszem. Użyjemy do tego nadziewarki firmy Browin, 5-kilogramowej, pionowej. Pamiętajcie, jak używacie nadziewarki, to nie można kręcić tłokiem, kiedy tutaj nie jest posmarowane jakimś tłuszczem, więc trzeba wziąć choćby olej, nasmarować, żeby ten tłok fajnie, płynnie chodził, ponieważ możecie uszkodzić nadziewarkę. Jak włożycie mięso do środka, no to nie ma takiego problemu, bo mięso jest tłuste i, że tak powiem, nasmaruje nasz tłok. To w pierwszej kolejności wrzucamy mięso do nadziewarki i wyciśniemy tak, żeby tutaj pojawiło się mięso, ponieważ jak będziemy nakładać jelito na lejek, to żeby tutaj nie zrobiła się nam taka pustka powietrzna, to teraz biorę i wkładam do nadziewarki mięso. Już większą połowę mięsa mam w nadziewarce, to teraz tłoczymy mięso. Jest coś takiego, że ważne, że tutaj zaraz pod tym trzpieniem mamy odpowietrzenie i to odpowietrzenie musi być wyczyszczone zawsze, żeby to powietrze miało jak uchodzić. O, już widać, że do lejka wchodzi mięso. I nakładamy teraz jelito na lejek. Trzeba znaleźć początek. Jak już mamy nałożone jelito na lejek, robimy na samym końcu pętelkę i wciskamy farsz do środka.
Mięso mi się już skończyło w nadziewarce, to na samym końcu robię również pętelkę i już będę szykował pętka do wędzenia. Czyli biorę tutaj, ściskam i obkręcam. I zanoszę kiełbasę do domu i za chwilę będę robił kolejne pętka, a trzymam je w domu, bo mamy troszeczkę owadów teraz na dworze. Tak się prezentuje kiełbasa zwyczajna w wędzarni Borniak. Teraz będziemy ją przerabiać na wersję osuszacza, czyli demontujemy generator dymu i montujemy wentylator. Podłączamy w odpowiednie miejsce. Uruchamiamy sterownik i uruchamiamy również wentylator. Pamiętajcie, żeby wyciągnąć tą miseczkę z popiołem, ze zrębek, ze spalonych zrębek, ponieważ jeżeli uruchomicie wentylator, to wszystko Wam poleci na Wasze wyroby, więc warto o tym pamiętać. Teraz uruchomiłem wentylator, komin jest otwarty. Będę suszył około 2 godzin, tak żeby ta kiełbasa tutaj, ona była suchutka i żeby nadmiernie potem nie przyklejał się do niej dym. Zamykam i niech się to samo dzieje, niech to pracuje, a ja idę na spacer. Nasza kiełbasa już się wysuszyła się 2 godziny. Zobaczcie, jak ona wygląda. I teraz nadszedł czas, żeby zdemontować wentylator i założyć generator dymu. Demontujemy, wkładamy generator dymu, podłączamy odpowiednim kabelkiem i uruchamiamy. Nie wolno zapomnieć o miseczki na popiół. I będę wędził naszą kiełbasę, aż osiągnie taki zadowalający, fajny kolor, czyli gdzieś tak mogę powiedzieć taki bursztynowy. Takie jeszcze krótkie podsumowanie. Suszyłem przez 2 godziny w temperaturze 40 stopni, a teraz ustawiłem na termometrze 55 stopni i wędzę teraz aktualnie 2,5 godziny. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak się prezentuje. Kolor dla mnie już jest odpowiedni.
I za chwilę będę parzył, a będę parzył w naszym grillu, bo tutaj mogę sobie umieścić duży garnek. Zaraz zmierzę, jaka jest temperatura wody, bo będę chciał mieć temperaturę wody 75 stopni i będę parzył przez 15 minut. Jak temperatura wody już będzie odpowiednia, przerzucę wszystko z wędzarni do środka i będziecie widzieć już finalny produkt. Już jesteśmy po całym maratonie wędzenia kiełbasy zwyczajnej. Już ją próbowałem razem z całą moją rodziną i podsumowaliśmy ją tak. To nie jest kiełbasa zwyczajna, tylko nadzwyczajna, ponieważ jeżeli dacie bardzo dobre składniki, to naprawdę wychodzi bardzo wysokiej jakości produkt, a przyprawy są dobrane świetnie i ona jest naprawdę wybitnie smaczna. Jest naprawdę mega. Nie sugerujcie się, że to jest tylko kiełbasa zwyczajna, bo jest naprawdę świetna. Jeżeli podobał Wam się nasz filmik, lajkujcie, subskrybujcie, a ja idę robić kanapki. Do zobaczenia.